Witam Was, dziubaski, w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Z początkiem tego roku, poza tym, że życzę Wam, aby był dużo, dużo lepszy od poprzednich lat, chciałbym Wam, y, zapodać utwór pod tytułem Puk, Puk. Z najnowszej mojej płyty świątecznej. Płyta świąteczna, to można by pomyśleć, że to jest tam pewnie są jakieś kolendy, a dupa jaś, to jest typowa doktorowa płyta, ale bardzo zróżnicowana. Ale są tam też ostre numery i bardzo, bardzo głębokie i bardzo, bardzo prawdziwe i rozrywkowe. Jest to na pewno płyta na karnawał, a karnawał już jest. Jest to płyta świąteczna. Mogłem ją zapodać przed świętami, no bo to podobno świąteczna płyta, ale podobno jutro też mamy święto, więc <laughs> dlatego zapodaję ją dziś, żeby coś, jakiś rodzynek mały był na koniec. I oczywiście w ramach mojego wsparcia, wsparcia mojej twórczości, serdecznie Was za-, zapraszam do zakupu tej płyty. Można tą płytę już zamawiać, a naprawdę warto. Oto singielek Puk, Puk z płyty doktorowej, z płyty świątecznej.
Z tego biorą na imprezy i na pyszne wino mszalne. To jest takie nieprzyjemne, złe oraz fatalne. Ludzie serce dobre mają, bardzo lubią swego księdza i na tacę jemu dają, chociaż u nich w domu nędza. Wyjebane czarne miny, zakłamane skurwysyny, chcieliby być kiedyś w raju, a na ziemi swój raj mają. Walą się wzajemnie w dupę, prałat jebie się z biskupem, a pokornych nauczają dziś, jak żyć bez grzechu mają. Na parafii wieczne bale i zabawy często liczne, a balangi zakrapiane, orgie ostre, erotyczne. Hulaj dusza, ja wam mówię, i to nie jest żadna ściema. Pić, pierdolić, nie żałować, tutaj kurwa piekła nie ma, nie ma.
Wyjebane czarne miny, zakłamane skurwysyny. Chcieliby być kiedyś w raju, a na ziemi swój raj mają. Walą się wzajemnie w dupę, prałat jebie się z biskupem, a pokornych nauczają dziś, jak żyć bez grzechu mają. Puk, puk, biskup puka, bo ktoś jego księdza stuka. Nie ma tego złego, zwali dupę kościelnego. Puk, puk, biskup puka, bo ktoś jego księdza stuka. Nie ma tego złego, zwali dupę kościelnego.
Kościelnego.
Wyjebane czarne miny, zakłamane skurwysyny. Chcieliby być kiedyś w raju, a na ziemi swój raj mają. Walą się wzajemnie w dupę, prałat jebie się z biskupem, a pokornych nauczają dziś, jak żyć bez grzechu mają. He! Puk, puk.
Dziubaski, puk, puk, tak to jest. A pamiętajcie, najlepszy Sylwester to zawsze jest gdzie, kurwa, gdzie? W Dąbrowie. Pozdrawiam.